Cześć, witam Was bardzo serdecznie. W związku z tym, że często pytacie mnie o haule, ale ja już hauli ubraniowych raczej uskuteczniać nie będę, bo idę w zupełnie innym kierunku. Ale pomyślałam, że takie rzeczy do domu, home decor, jak najbardziej mogłabym pokazać. Zwłaszcza, że myślę, że przywiozłam fajne łupy, stampy vintage'owe, no i nie za wiele z Polski. Teraz dokładnie mam tutaj rozwalone wszystkie rzeczy i kartony, bo przyjechały <laughs> samochodem. W związku z tym pokazuję od początku. W Polsce nie kupiłam za wiele, jeżeli chodzi o home decor, dlatego że większość wagi stanowiły moje książki, które pokażę Wam w osobnym filmiku. E, oczywiście ci, którzy obserwują mnie na Instagramie Agata Rek Official, e, już dawno te rzeczy widzieli, ale nie wszyscy mają Instagram, domyślam się, chociaż zachęcam bardzo serdecznie. E, tu taka bezwstydna reklama, ponieważ na Instagramie jestem najbardziej aktywna i najwięcej tam się dzieje. A tutaj jestem zupełnie przy okazji. Kubeczek rodem zespołem. E, taka nawet powiedziałabym, nawet nie, nie kiczowata pamiątka, e, aczkolwiek ja pamią- za pamiątki uważam głównie mm, zdjęcia, no oraz właśnie książki, mm, ale ten kubeczek chciał mój Łukasz, więc kupiliśmy. Fajna rzecz, porządnie zrobiona, naprawdę te pamiątki tam były zupełnie inne niż takie, z którymi mam okazję mm, mieć do czynienia, jeżeli podróżuję. To są zazwyczaj kicze tanie z Chin. No a tutaj na pani powiedziała, że to jest produkowane w Polsce i faktycznie nie kłamała. Tutaj zobaczcie sobie. Um, także no nie twierdzę oczywiście, że wszystko co z Chin jest złe, umówmy się, ale um, jest to dodatkowa zaleta, jak przywożę coś z Polski na pamiątkę, żeby to było z mojego kraju. Także wiecie jak jest. Um, także to z takich nowych rzeczy. A teraz przechodzimy do vintage'u, który upolowałam właśnie w Tampie prosto po przyjeździe z Polski. Uroczy wazonik z lat siedemdziesiątych, ręcznie robiony, ma piękną teksturę. Ja uwielbiam takie małe detale, które mają charakter i zwłaszcza, że są w takich brązach i beżach, jak to mój dom. Ale nie uważam nadal, że mój dom, pomimo że dominują tutaj brązy, jest nudny, ponieważ jest dużo kwiatów, innych dodatków i każdy przedmiot, który znajduje się w tym domu, jest pamiątkowy, coś dla mnie znaczy, coś znaczy dla Łukasza. I za każdym razem, jak będę spoglądać na, na ten przedmiot, to będę o tym momencie w życiu myślała bardzo ciepło. I na tym to polega, przynajmniej w moim domu. Ja nie, nie, nie należę do tych osób, które nie przywiązują wagi do przedmiotów, kupują bez zastanowienia, wyrzucają, kiedy im się znudzi. Nie, ja zupełnie mam inne podejście, ale oczywiście to nie jest krytyka w żaden sposób, tylko mówię, chcę zaznaczyć, że mój, mój dom tak wygląda, jest napakowany pamiątkami i ym, rzeczami, przedmiotami z podróży i z kolejnych etapów w moim życiu. Także tyle z tego wazonika. A skąd wiem, że z lat siedemdziesiątych? No oprócz tego, że to jest typowy styl lat siedemdziesiątych, nie wiem, coś ta kamera nie zbiera ostrości, zauważyłam. Ciężko jej idzie, to jeszcze jest oczywiście tutaj podpis i data siedemdziesiąty ósmy. I kosztował grosze zupełnie, chyba tutaj jest nawet cena dwa dziewięćdziesiąt. Czasami się człowiekowi coś uda, co nie?
Następnie kieliszeczki kryształowe. One są maleńkie, dlatego że kupiliśmy w Zakopanem miodule i tak nam zasmakowała, że oczywiście ja nie mogę pić w byle czym. Jestem pod tym względem bardzo specyficzna, że takie rzeczy celebruję i kocham to, kocham to, że, że mogę mm, tak po staroświecku, ładnie po prostu, ładnie, elegancko czasem coś spożyć, niżeli przy, na stojąco, byle jak, co też się oczywiście czasem zdarza, ale jak mam okazję, to chcę celebrować to nie tylko względem smaku, ale również wizualnie, estetycznie i jakoś mam fisia na punkcie tego, że nie wiem, herbatę piję w kubku, który dostałam od mojej Wicki, bardzo serdecznie Cię pozdrawiam zawsze i to jest kubek z Bolesławca, kawę piję w moich kamiennych kubkach, a mm, niektóre trunki wyżej procentowe w vintage'owych, pięknych mm, naczyniach, szkłach. Także tak to jest. Tutaj wiele już nie ma co opowiadać. Również Mid Century Modern wygląda na lata pięćdziesiąte, max sześćdziesiąte. No i były akurat w ilości dwa. Gdyby były cztery, wzięłabym, ale dwa na razie nam starczy dla mnie i dla Łukasza. Także cieszę się z nich bardzo. Mówiąc o szkle, to mam takich w ilości sześć sztuk, ale już mam pochowane. Chciałam Wam tylko pokazać dla przykładu. Przepiękny kształt tego kieliszka, wykonany we Francji. Fajny rozmiar, bo nie za duży, zobaczcie, to jest moja ręka, nie za duży na takie, nie wiem, może wino obiadowe. I śliczny jest kształt, naprawdę. To jak jest wykonane to szkło, to się w pale nie mieści, jest przepiękne i ma zieloną podstawę. A skąd wiem, że jest wykonane we Francji? No właśnie stąd, że tutaj jest i nie zbiera ostrości. Zawsze pracujemy z tym, co mamy. Nagrywam z jednej ręki, no i trzeba to znieść po prostu, bo tak jak mówiłam, tutaj te vlogi czy jakiekolwiek filmiki, jeżeli już będą, to spontaniczne i no i tyle. I znowu się tłumaczę. Mój Łukasz mi powiedział, znowu się tłumaczyłaś obcym ludziom. <laughs> No ale dla mnie nie jesteście obcy, bo jeżeli obserwujecie mnie e, latami, to dla mnie jesteście jak wirtualni przyjaciele, którzy dobrze mi życzą i fajnie jest. No ale też jest dużo przybyłych, także chcę się chyba przez to trochę wytłumaczyć. E, solniczka, pieprzniczka, ale raczej jako element ozdobny. Ja się na kamieniach nie znam, najpierw myślałam, że marmur, ale później jak sprawdziłam, to prawdopodobnie jest to onyks. Jeżeli się znacie, możecie mi napisać, czy to jest onyks, czy marmur. E, vintage'owe, piękne, śliczna tekstura, no po prostu tak ładnie wykonane, że to bajka. Piękny lampion, aż nie, nie mogłam uwierzyć, że ktoś go odłożył, bo on wisiał sobie zupełnie przy ubraniach gdzieś z boku, czyli ktoś miał go w ręce i w ostatniej chwili zrezygnował. E, nie jestem pewna, czy jest vintage'owy. E, nie jest oczywiście jakiś taki turbo marokańskiej jakości, bo takie też oczywiście są, gdzie te wszystkie elementy ozdobne są naprawdę na najwyższym poziomie, ale jest całkiem spoko. Jedyne zastrzeżenie jest na świeczkę. Jedyne zastrzeżenie, jakie mam do niego, to to, że te szybki są niebieskie i przez to to światło nie jest ciepłe. Jakby było właśnie pomarańcze, pomarańczowe lub czerwone, to wtedy to światło byłoby znacznie przyjemniejsze właśnie, a tak jest no, chłodne.
Ale nie zmienia to faktu, że myślę, że fajnie będzie służyć na naszej pergoli. Myślę sobie o takich ciepłych wieczorach, gdzie są pozapalane lampiony i siedzę sobie tam z Łukaszem i mamy grilla lub po prostu spędzamy miło czas na dworze, bo wreszcie możemy korzystać z podwórka. Także to. O książkach będzie osobny filmik, ale ta książka należy raczej do elementów ozdobnych w moim domu jako podkładka, więc chcę Wam pokazać Leonardo da Vinci, zaraz Wam przekartkuję. Bardzo piękna, stara księga. Uwielbiam książki jako element dekoracyjny, aczkolwiek na szczęście nie należę do tych osób, które mają książki tylko dla szpanu, żeby udawać, że jest się intelektualistą, bo na szczęście je czytam, oglądam i jestem w nie zaangażowana. Ale niektóre książki, takie jak ta, przejrzałam raz, kiedyś do nich, do niej być może wrócę, ale zdecydowanie jest to książka, którą kupiłam z myślą właśnie o tym, że będzie to element ozdobny gdzieś w domu. Nawet chyba już wiem gdzie, ale to może kiedyś Wam pokażę. Dobra, przekartkuję ją. Jak zwykle jedną rączką, także pozwólcie, że spróbuję przekartkować od połowy, bo jest tak gruba, że nie jestem w stanie jej w całości tak ogarnąć. Ale generalnie Da Vinci, wiadomiks, wszyscy znamy, uwielbiamy, podziwiamy. Notabene był również leworęczny, jak ja. Taka mała ciekawostka. Nie ma to żadnego znaczenia, ale jaram się. <laughs> Kiedy zobaczyłam te piękne ozdoby, od razu wiedziałam, że to jest big deal tak zwany, że to nie jest byle co, że to jest wykonane naprawdę dawno i porządnie. I nie myliłam się, bo po sprawdzeniu okazało się, że to są antyki po dwieście dolarów za sztukę ponad. Ja za nie dałam chyba z siedem dziewięćdziesiąt czy osiem. Oryginalnie to nawet można wyjąć ten środek i są strasznie też ciężkie przy okazji. I niby są to, to jest nazwane jakoś bransolety, ale nie wiem, kto by takie ciężkie bransolety kiedykolwiek um, nosił. W każdym razie może kiedyś poczytam więcej na temat historii tych, tych um, pięknych ozdób. Też kojarzy mi się z domem mojej, moich teściów, bo mój teściu przywoził teściowej mojej teściówce przepiękne ozdoby takie właśnie w tym stylu. Także to byłoby totalnie do jej domu, ale nie podzielę się tym razem, bo bardzo mi się podoba. I używam świeczuszek tutaj po prostu. Może też być na biżuterię na przykład ten, bo on jest taki bardziej jajowaty. Na przykład ten może być na biżuterię, bo jest taki bardziej płytki, jajowaty. A co jest fajną niespodzianką, to to, że ma dzwoneczki. Ktokolwiek zna historię tych rzeczy, interesuje się takimi ozdobami, proszę napiszcie, niech się wszyscy nauczą. Uczmy się od siebie wzajemnie. To jest fajne, że możemy tą wiedzę czerpać wspólnie i wierzę, że każdy ma tyle pasji, że to jest głowa mała i ja też się interesuję, mam rozległe zainteresowania, no ale niestety nie, nie jestem w stanie akurat wszystkiego kompletnie wiedzieć, a tym bardziej cieszę się, bo w sumie dzięki temu moje życie nie jest nudne, <laughs> tak?
Mała świąteczna pierdółka, ale zawsze taką chciałam i w końcu udało mi się dorwać. E, wkłada się do niej świeczkę i pięknie się pali. E, myślę, że też będzie ładne gdzieś, e, ładnie gdzieś przywiesić można tą ozdobę przy oknie. E, no i tyle. I specjalnie nie, nie czyszczę jej. Podoba mi się tak, jak jest. Lubię ten efekt taki staroci. E, wygląda przepięknie. Wazon, rzeźba. Mm, nie wiem, czy jestem super fanem tych mazajów, mm, ale jestem wielkim fanem tej, tego organicznego kształtu. Jest przepiękne. Naprawdę. I on z każdej strony jest inny. To nie jest, że jest równo zrobiony. E, miał w ogóle, jak kupowałam go, to włożoną taką um, gąbkę i takie obleśne, stare, sztuczne kwiaty. Wyglądało to fatalnie, ale ja widziałam potencjał. Od razu zgarnęłam ten wazon. Kosztował też jakieś grosze. W ogóle czasami te lumpy mają naprawdę dziwne, e, dziwny system wyceny, bo na przykład jakieś sieciówkowe rzeczy kosztują majątek, a vintage'owe, ręcznie robione rzeczy kosztują grosze. Ale to oczywiście zależy od miejsca i, um, i szczęścia, bo na przykład tutaj w Portland wszystko jest dużo droższe niż na Florydzie e, i taki wazon zdecydowanie nie kosztowałby tyle, co kosztował, a chyba kosztował, zaraz Wam powiem, bo od spodu jest cena. No dwa dziewięćdziesiąt, no to żałosna cena, miałam super szczęście. I sądząc po tym, to już ym, wiemy wtedy, że to nie jest ym, coś z jakiejś sieciówki y, byle jak zrobione, tylko prawdopodobnie było to w galerii y, i ktoś ten wazon kupił lata, lata temu. Wygląda jak dla mnie na lata siedemdziesiąte, może początek osiemdziesiątych ze względu na te mazaje. Jest naprawdę absolutnie przepiękny. Posprejowali, posprejowalibyście, posprejowałybyście ten wazon? Bo ja w pierwszym zamyśle miałam taki pomysł, żeby go zesprejować, nawet na jakiś matowy, ale może byłoby szkoda, pomimo że to nie jest totalnie mój um, klimat te mazy, ale szłoby to jakoś fajnie dopasować w domu. Um, wiadomo, zawsze zrobię to, co ja chcę, <laughs> ale lubię usłyszeć od Was też, co byście zrobili, czy, czy jednak żal. Żal zniszczyć, bo co jak się nie uda, nie? Kształt jest absolutnie przepiękny. Coś, co kupiłam z absolutnej niewiedzy, czym jest, ale pomyślałam, że będzie pięknie wyglądał w moim studio i fajnie zgarniał śmieci, okruchy, małe kawałki papierów na stole. Zwłaszcza, że też jest wykonany w, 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 zapomniałam, w Holandii. Także europejskie dzieło. Oczywiście później po wygooglowaniu dowiedziałam się, że to jest na okruchy przy stole, żeby zbierać okruchy ze stołu po jedzeniu. No i już widzę, jak to robię, <laughs> ale piękne to jest i ładnie będzie się prezentować i sprawiać mi radość, mimo że takie nic i takie po nic, ale nawet w sumie teraz tak myślę, że to też byłoby fajne do mycia naczyń, nie? Czemu nie?
Już dochodzimy do końca. To są takie z lat Mid Century Modern, z lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych. Nie pojemniki, te, które można powiesić, nie wiem, jak to nazwać, pojemnik czy, czy co, który można powiesić na, na półce od środka i na pokrywki. Nie wiem, czy dokładnie wpiszą mi się rozmiarowo pokrywki, ale też mam dużo takich szklanych pojemników z takimi pokrywkami okrągłymi, w których trzymam jedzenie, bo teraz właśnie wszystko wymieniam, jeżeli chodzi o jedzenie na szklane. No i może by się udało tutaj włożyć, a jak nie, to zawsze się znajdzie zastosowanie. I to już są dwie ostatnie rzeczy, rzeczy, które kupiłam, żeby dać choinkę na święta. I wygląda pięknie z kwiatami. Wyobrażam sobie, że nawet można dać chryz-, hiacynty do środka, można dać róże, różne kwiaty i myślałam nawet, że pięknie będzie wyglądać na, sto-, na stole w, na podwórku. I one są posrebrzane, mają wybitą, wybity numer, firmę, wszystko, także fachowe to są rzeczy. I również specjalnie w tym przypadku uwielbiam, że one są takie nie błyszczą, nie błyszczą się jak psu jajka, <laughs> tylko są, widać ten, tą starość. Piękne są naprawdę, zwłaszcza jeżeli macie też taki styl romantyczny w domu, to takie naczynia, które oczywiście są, nie spełniają roli stricte wazonu, ale ja to widzę jako wazon, wyglądają absolutnie pięknie. I myślę, że nawet do mojego wnętrza, tutaj mam w kuchni fragment, który jest bardziej mid-century modern pomieszany, to, to i tak super. Byłoby na tyle. Nie zapomnijcie dać o sobie znać. Napiszcie, które Wam się rzeczy najbardziej podobały i czy w ogóle lubicie takie haule, bo nie będę się wysilała, jeżeli nie. Mm, może Was to zainspiruje, żeby poszukiwać rzeczy vintage z drugiej ręki, bo są naprawdę to przedmioty wyjątkowe. Zobaczcie sami, jak, jaki jest kunszt tych rzeczy i przede wszystkim nadają charakteru domowi. Nie wiem, każdy robi jak chce, ale smuci mnie, jak nieraz widzę domy, które są niby robione na przykład na Mid Century Modern, bo takie te lata sześćdziesiąte powiedzmy, bo jest na to moda, a wszystkie rzeczy są absolutnie nowe i po prostu od sztampy, a jeszcze gorzej jak z jednego sklepu, no to to już jest w ogóle tragedia. Ja tak uważam, to jest moje osobiste zdanie. Łącząc nowe rzeczy ze starymi, to jest umiejętność, ale naprawdę można. I takie właśnie przedmioty, które mają tą jakość w sobie, której raczej nie dostaniemy w Ikei, ale jeżeli połączymy ją nawet z ikeowskimi rzeczami, jeżeli chcemy, to naprawdę podbije to wartość domu, a przede wszystkim sprawia ogromną radość patrzeć na rzeczy, które są absolutnie Piękne i na dodatek jeszcze pamiątkowe. W ogóle czasami się zastanawiam, kto był ich właścicielem i przede wszystkim to będzie smutne, jak kiedyś odejdę, bo nie mam dzieci i te rzeczy nie będą miały żadnej wartości. Nikt nie wie, że one przejechały pół Stanów, żeby zagościć w moim domu, nie? Także to są niesamowite sprawy. A kto wie, czy jeszcze nie przyjechały skądsinąd. Ja o tym nie wiem, nie znam tej historii. Dajcie znać, czy też lubicie takie rzeczy. A z takich kont, gdzie ktoś naprawdę brawurowo łączy nowoczesne rzeczy ze starymi i vintage'owymi, to jest, zajrzyjcie sobie, domatorium. Bardzo łatwa nazwa, w ogóle uważam, że idealna nazwa, genialna. Na Instagramie. Uwielbiam tą dziewczynę, ona też tworzy i też um, projektuje i naprawdę jej dom jest absolutnie piękny i zazdro kompletne na jej sufit, bo ma belki i coś, co, o czym ja marzyłam i Łukasz marzył w naszym domu, ale nie było takiej możliwości. E, także zajrzyjcie sobie, bo ona potrafi naprawdę to dobrze robić i zawsze pokazuje, bo jeżeli mi powiecie, chciałam powiedzieć właśnie, że jeżeli mi powiecie, że to tylko w Stanach idzie tak znaleźć, to nie ma większej bzdury. E, ona znajduje to na jakimś O L X-ie czy A L X-ie, nie znam się, <laughs> e, ale też są na przykład targi staroci w Bytomiu chyba, jak dobrze pamiętam, postaram się dla Was to znaleźć raz w miesiącu i można wygrzebać, można znaleźć, tylko trzeba się po prostu trochę bardziej postarać. A jeszcze uważam, że jak się człowiek trochę naszuka i weźmie sobie to na spokojnie, to potem każdy ten przedmiot ma większą wartość, niż, niżeli iść do sklepu, kupić byle jak i mieć. A wtedy to naprawdę bardziej cieszy. Jak z miłością, nie? <laughs> Dobra, mi, dobrą miłość, o dobrą miłość trudno. Jakby nie było inaczej, jakby było inaczej, to nie byłoby tyle piosenek i książek i rozkmin na ten temat. No to tyle, bo się rozfilozofa-, rozfilozofowałam. E, więc ja zmykam sprzątać, kończę się tutaj. Dzisiaj jest sobota, pracowity dzień, myję okna, różne rzeczy takie domowe. No i właśnie ta rozpakowanka tych kolejnych pudeł. Ja raczej mojego YouTube'a, tak jak widzicie, nie prowadzę po to, żeby mieć jak najwięcej widoczności, aczkolwiek byłoby cudownie, ale bardziej to, co mnie interesuje i coś, co, z czego jestem dumna, co mnie cieszy i e, m, treści, które być może się komuś przydadzą, pomimo że niszowe. Dobra, zmykam, bo miałam, już zmykałam kiedy? dziesięć minut temu. Królowa dygresji, to ja podtrzymuję swój, e, swoje mm, trofea, no i uciekam. Bądźcie milsi dla siebie, dla innych oraz dla naszej planety Ziemi. No i jeszcze raz zapraszam na mój Insta. Buziaki, pa. Kupiłam to turbo krzesło. Teraz zamierzam je osprejować, bo są plamy, ale myślę, że to jest do zrobienia. Jest piękne, jest designerskie. Jak sprawdzałam ceny, to około dwóch stów, a ja dałam za nie pięć dolarów, więc byłam turbo szczęściarą w takim obleśnym miejscu, um, które się nazywa Goodwill Outlet. I jeżeli kiedykolwiek będziecie za granicą i nie wierzycie, że trzeba kupować rzeczy z drugiej ręki, bo jest ich naprawdę dużo, To chyba należy odwiedzić takie miejsce. Wtedy się przekonacie, że to jest prawda. Ale właśnie dlatego, że to jest tak obleśne miejsce i to rekompensuje cenę na szczęście. Także um, piątak całkiem nieźle. Do mojej pracowni mam też chromowe krzesło Rinaldi, które notabene też kupiłam gdzieś na Florydzie za grosze. I bardzo się <laughs> cieszę. Jest bardzo wygodne. Wygląda dziwnie, ale jest bardzo wygodne, super wyprofilowane. Zobaczcie, jak te nawet te detale są porządne. No i z tyłu jest plastik i jak chcecie zobaczyć firmę, to już Wam przerzucę. Coś takiego. No to trzymajcie za mnie kciuki. Tak jest super uszanowane. Brakuje jednej śruby, jednej, którą idzie bardzo łatwo uzupełnić, bo nie jest jakaś nadzwyczajna tutaj, standardowa. Już się suszy. Wszystko elegancko zlazło. Krzesło jak nowe. Piękne. Bardzo designerskie. Proste i na temat.